Stan wojenny.
13 grudnia 1981 roku.
Wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Witam w 41. odcinku podcastu Historia Polski dla dzieci oraz według dzieci. Dzisiaj, kiedy nagrywam, jest 13 grudnia 2018 roku. Dzisiaj powiemy sobie o czymś, co się zdarzyło, kiedy ja miałem 12 lat. Było to w 1981 roku. Czy wiecie, ile lat minęło od tego czasu?
13 grudnia 2018.
To ile lat minęło od 81?
81, 91, 2001, 2011,
Czekaj, 81.
Mogę pożyczyć długopis?
2012, 13, 14, 15, 16,
Dzięki.
17, 18.
17, 18, no to 37 lat.
Igor, to jest niezdrowe pisać na ręce.
Okej, to nie działa. To nie działa.
37 lat?
W tamtych czasach nie było wiele programów dla dzieci. W niedzielę rano był taki najdłuższy program, który nazywał się Teleranek. Cały tydzień na niego czekałem. Ale w pewną niedzielę, właśnie 13 grudnia 1981 roku, nie było Teleranka w telewizji. Niczego nie było w telewizji. Mama włączyła najpierw telewizor, ale tam była tylko taka kaszka, taki szum. Potem włączyła radio, w radiu też nic nie było, głucha cisza. Postanowiła więc zadzwonić i zapytać się znajomych i rodziny, co się stało, dlaczego nic nie działa. I wtedy się okazało, że telefony także nie działają. Później w telewizji pojawił się generał Jaruzelski, który przeczytał oświadczenie. Padły wtedy słowa, których nawet moja mama nie rozumiała.
Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Generał Jaruzelski powiedział o stanie wojennym. Ale co to jest stan wojenny? Czy to jest wojna? Czy może ktoś napadł na Polskę? Nikt wtedy nic nie wiedział. Niektórzy mówili, że Rosja napadła na Polskę. Okazało się później, że to był swego rodzaju zamach stanu. Ale czy wy wiecie, co to jest zamach stanu?
Generał z żołnierzami, no i idzie do rządu, no i mówi, no i on przejmuje władzę nad nim.
Nad krajem.
Nad krajem, czyli zabiera miejsce rządu.
Zamach stanu jest wtedy, gdy ktoś przejmuje władzę siłą. Najczęściej zamachy stanu robi wojsko. Coś takiego właśnie zdarzyło się w Polsce.
Jak jednak doszło do tego? W Polsce panował wtedy socjalizm. Rządziła wtedy partia socjalistyczna, która się nazywała PZPR. Ta partia obiecywała ludziom, że będzie dbać o nich. Niestety, zamiast być coraz lepiej dla ludzi, było coraz gorzej. Na przykład w sklepach nie było jedzenia, a mięso, cukier, także czekoladę, słodycze kupowało się na kartki. Nie można było też dostać papieru toaletowego i wielu innych rzeczy. Rok wcześniej, czyli rok przed stanem wojennym, w lipcu 1980 roku rząd postanowił, że mięso i wędliny będą droższe. I ludzie zaczęli wtedy strajkować. A miesiąc później, w sierpniu 1980 roku, powstała Solidarność. Solidarność i ludzie, którzy do niej należeli, strajkowali przeciwko podwyżkom cen i przeciwko temu rządowi, który obiecywał, że będzie lepiej, a robił coraz gorzej. Później rząd i Solidarność zaczęli dyskutować na temat cen jedzenia i wielu innych rzeczy. Solidarność chciała oczywiście, żeby jedzenie było tańsze, ale rząd nie chciał ustąpić. Właśnie wtedy premierem rządu był generał Jaruzelski. Tak naprawdę był prezesem Rady Ministrów, ale dzisiaj kogoś takiego nazywamy premierem.
Generał coś tam.
Generał.
W. Jaruzelski.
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 Tak. I co on zrobił?
Stworzył stan wojenny. Sprawił, że się stał.
Tak. I ten generał Jaruzelski wprowadził stan wojenny, czyli taki zamach stanu. Przejął całą władzę i kazał aresztować wszystkich ludzi z Solidarności, którzy protestowali. Ale jak długo trwał ten stan wojenny? Stan wojenny trwał cały rok. W tym czasie aresztowano dużo ludzi, bo ponad 10 tysięcy. Niektórzy też ludzie stracili wtedy życie. Zginęło na przykład 9 górników kopalni Wujek. Ci górnicy strajkowali. Łącznie zginęło około 40 osób. Niektórzy mówią, że podczas stanu wojennego aż 100 osób zginęło.
13 grudnia roku
Czy zrozumieliście, czy nie było to za trudne? Umielibyście powiedzieć, co się stało wtedy w Polsce? Rząd podwyższał ceny jedzenia. Ludziom się to nie podobało, więc zaczęli wychodzić na ulicę i robić manifestacje. Inni zamykali się w zakładach pracy i strajkowali. Na przykład tak strajkowali górnicy w kopalni Wujek albo ludzie, którzy stworzyli Solidarność w Gdańsku w stoczni. Rząd wysłał więc milicję i wojsko, aby zamknęła tych ludzi do więzienia. To właśnie był stan wojenny, taki zamach stanu, podczas którego rząd kazał zamknąć do więzienia wszystkich ludzi, którzy protestowali. Protestowali przeciwko podwyżkom cen jedzenia. Coś podobnego właśnie teraz dzieje się we Francji. Tam ludzie w żółtych kamizelkach protestują przeciwko podwyżkom cen paliwa do samochodów i do traktorów.
Ale wróćmy do Polski. Czy pamiętacie, dlaczego ludzie protestowali w Polsce?
Paliwo... Nie, bo to jest w Francji.
To we Francji.
Jedzenie. Jedzenie podwyższyli.
O, bo za drogie było jedzenie.
Wtedy w Polsce był kryzys gospodarczy. A czy rozumiecie, czy wiecie, co to jest kryzys gospodarczy?
Ja myślę, że to jest kiedy na przykład w sklepie, to coś się tam dzieje. No i to jest kryzys.
Kryzys gospodarczy to właśnie puste półki w sklepach, wysokie ceny i tak dalej. Teraz w Polsce jest o wiele lepiej, ale taki kryzys gospodarczy jest właśnie w tej chwili w Wenezueli.
No właśnie, że jedzenie jest za drogie.
Co tam się dzieje?
Na przykład
Chleb.
<coughs> chleb kosztuje 500, dlatego, że zaczyna brakować.
I rząd tak sobie zadecydował.
W Wenezueli jest kryzys, tam ludzie mają podobne problemy do tych, które miała Polska, które mieli ludzie w Polsce właśnie przed stanem wojennym. Ale czy pamiętacie tą datę? Czy pamiętacie, kiedy był w Polsce stan wojenny? Jaka jest jego data?
13 grudnia 1981.
Grudnia 1981.
13 grudnia.
Stan wojenny zaczął się w nocy, w niedzielę 13 grudnia 1981 roku. Ja byłem wtedy mały i najbardziej denerwowało mnie to, że z powodu tego stanu wojennego nie mogę oglądać Teleranka. Ale jak długo trwał stan wojenny?
Stan wojenny został zawieszony pod koniec grudnia 1982 roku, a całkowicie zniesiono go 22 lipca 1983 roku.
Zapytajcie waszych rodziców czy dziadków, co pamiętają właśnie z tamtych czasów. Co oni, co wasza rodzina robiła 13 grudnia 1981 roku w tą niedzielę. Czy może widzieli czołgi na ulicach? Zapytajcie ich o to.
13 grudnia roku pamiętnego.
Dziś mówiliśmy o stanie wojennym. Zaczął się on w niedzielę 13 grudnia 1981 roku. Dziś, kiedy nagrywałem, mija 37 lat od tamtego wydarzenia. Ludzie wtedy byli bardzo źli na rząd, że podwyższa ceny jedzenia, a rząd wysłał milicję i wojsko, aby zamknąć do więzienia tych ludzi, co protestowali. Stan wojenny trwał cały rok. Aresztowano wtedy 10 tysięcy ludzi, a śmierć poniosło prawie 100 osób. Na szczęście tamten rząd stracił władzę, a generał Jaruzelski był później sądzony za stan wojenny. Ale o tym powiemy sobie przy innej okazji.
Dzisiaj dziękuję Wam już za wysłuchanie. Jeżeli podoba Wam się ten podcast, ta audycja, wesprzyjcie nas proszę pieniężnie na Patronite. Z tych pieniędzy opłacamy stronę internetową oraz miejsce na podcast, tak zwany serwer. Takie wsparcie nie musi być wielkie. Pierwszy próg to tylko 3 zł miesięcznie. A w zamian za to proponuję różne bonusy. Szczegóły są na stronie patronite.pl/historia-dla-dzieci. Link oczywiście będzie w notatkach do tej audycji. Ja jeszcze raz dziękuję Wam za wysłuchanie audycji do końca i do usłyszenia w następnym odcinku, który poświęcimy zimie stulecia. A więc do usłyszenia.
13 grudnia
1901.
81.
1900.
8900
1980
1981.
Pierwszego.
8
8,
81.
100.
81.
Okej, 81.